Drodzy bracia i siostry, te święta Bożego Narodzenia w tym roku będą świętami wyjątkowymi, ponieważ będziemy je świętować w roku jubileuszowym, pamiątkę odkupienia naszego Zbawiciela wszystkich słabości i grzechów ludzkich. I życzę Wam wszystkim, aby nowonarodzone dziecię udzielało Wam potrzebnych łask na każdy dzień Waszego życia, wzrastania wierzy i świętości, aby opromieniło blaskiem swojej święto- światłości, prawdy, nadziei i pokoju Wasze codzienne życie, Wasze serca, Wasze domy, Wasze rodziny i Wasze ojczyzny. W sposób szczególny tego życzę naszym wiernym mieszkańcom Ukrainy, aby ten długo oczekiwany pokój zapanował w naszym kraju, byśmy ten nowy rok pod opieką Matki Najświętszej przeżywali w miłości i pokoju. Radosnych, wesołych świąt Bożego Narodzenia oraz szczęśliwego Nowego Roku.